Siemanko, siemanko, idziemy do paczkomatu odebrać sobie gierki z Allegro. Zaczynamy. Ja odbieram, ja odbieram, odbierz paczkę. Numer telefonu siedem, osiem, jeden, siedem, jeden, siedem, jeden, cztery. Kod dziewięćdziesiąt, piętnaście, szesnaście. Idę dalej. Proszę czekać. Gdzie to się otworzy? Szukamy. Eee, wyskoczyło. Mamy pierwszą giereczkę. Jedziemy dalej. Otwórz ponownie. Ok. Numer ten sam. osiem, osiem, jeden, siedem, jeden, siedem, sto czterdzieści dziewięć i kod to siedem, osiem, sześć, osiem, osiem, sześć, sześć. Psztyk. Proszę czekać. Przetwarzam. Sezamie, otwórz się. Teraz to będzie. O, a to blisko siebie. No i następna. I bierzemy. Dziękuję. Do widzenia. Kończymy na dziś. Dobra, koniec. Dobra. No to idziemy do domu otwierać. Na razie.